Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnej ustaweczce Hearthstone. Mamy tak, demony, kolco zwierzę, murloki, nieumarli smoki, Kerrigan, odblokuj Zerga. No, Zerg nie jest zły, moi drodzy, tylko że ja się bardziej skupiam na Zergu niż na grze i spętanie. I ani jeden, ani drugi mi się nie podoba. Mamy opcję zmienienia, więc zmienimy. Alkar, niech będzie. Działanie pasywne, początek walki, daj twojemu stronnikowi z lewego skraju planszy furię wichru, boską tarczę i prowokację. Niech będzie. Ogólnie ten Kerrigan niezły. Bardzo dobry bohater, tylko musicie się umieć skupić na dopakowywaniu go i też jakichś stronników wypadałoby też kupić, a nie tylko na jednym się skupianiu. Raz go próbowałem i mi starczy. Choć pewnie się okaże, że to jest jakiś bardzo niesamowity bohater. Dobra, mieliśmy smoki ostatnio. A, jeszcze mam tak, kulę nadzorcy. Gdy ulepszysz karczmę, ośwież i zapełnij ją stronnikami przeważającego rodzaju spośród przyjaznych stronników. Okej, dawno nie było murloka. Okej, no i tak zostawimy. Nic więcej tu nie zrobimy. Przy ulepszeniu karczmy, no to to jest właśnie problem. To jest dobra umiejętność, czy tam karta. Tylko z drugiej strony pamiętajcie, że jeżeli będzie dobra karta i będziesz chciał sobie odświeżyć, a nie będziesz miał za co ją kupić, to ci zniknie. I psik, i jak zwykle ktoś musiał mnie skopiować <laughs> i na murlokach też gra. Na murlokach dawno nie grałem, piratów mamy dosyć mocno obczajonych. No i co teraz, moi drodzy? Z jednej strony powinien zrobić karczmę. Jeżeli zrobię karczmę, ucieknie mi stronnik. Więc ja zrobię taki myk, troszkę inaczej niż zazwyczaj. Kupię sobie tak. Tak zostawimy i w następnej... Czekajcie, w następnej turze będziemy mieli za 3 sztuki karczmę. No dobra, coś pokombinujemy. No i 6 sztuk złota, więc teoretycznie możemy i karczmę zrobić, i kupić jednego stronnika. Pięknie. Z jednej strony dobre, wiecie, będziemy mieli boską tarczę, to się przyda. Jeśli chodzi o tą umiejętność. Ok. Tym razem wygrywamy. Dobra, no to tak robimy, że zrobimy sobie karczmę
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
za trójeczkę. Do tego powinien, no właśnie.
Wchodzimy na wyższy poziom.
No i teoretycznie tak. Na koniec twojej tury daj przyjaznemu stronnikowi twojej ręce plus 1/1. Może zaczniemy od tego.
Myślę, że też tego roztrzepanego też kupimy. W sumie wszystkie trzy chyba kupimy. Znaczy nie. Murloki 2 i kupimy zaklęcie. To jest dobra sprawa. No. Czyli co, będziemy mieli 6 sztuk złota, no to akurat dwa murloki kupimy. A to też trochę mało. No ale trudno.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Okej, dopakujemy się. Okej. W sumie bezproblemowo póki co. A jeszcze jakieś fajne uchwycić ozdoby. I lecimy z tym koksem. Dobrze.
Naprawdę dobrze ci idzie.
No to tak jak mówiliśmy, biorę tego. Tylko pytanie, czy ja go powinienem... Chyba tak, w ręce trzymać, bo początek walki, jeśli ten stronnik znajduje się w twojej ręce, przyzwij jego kopię. Okej, weźmiemy tego. Kogo dopakujemy? Właśnie. Dobra, niech będzie ten poeta Bury Chłusek, tak? <laughs> Bury Chłusek. Nie jest jakoś mocny, ale tak, tu sobie zamrozimy. Ja kupię sobie zaklęcie. Ciekawe, jak to działa na przykład... A nie, bo byłem ciekaw, jak to działa zamrożenie, jak odświeżymy karczmę. No ale to na pewno nam znika to zamrożenie i pojawiają się nowi stronnicy. No tu mogą być dobrze dopakowane jednostki, bo jednak ta karta kula nadzorcy dużo daje, więc jak ktoś jest mocno ogarnięty. No jakbyśmy pograli na piratach, których na szczęście nie ma, <laughs> no to moglibyśmy się fajnie dopakować.
Dasz sobie radę.
Dobra, zostawimy to w ten sposób.
Masz dużą przewagę.
Pięknie. No chyba na murlokach ostatnimi czasy to dawno nie widziałem w sumie przeciwnika na murlokach, co jest ciekawe. Z tych wszystkich walkach, które mieliśmy. Ale raczej jest to granie na dopakowywanie tego na ręce. Tak mi się wydaje przynajmniej. Że tu nic się nie zmieniło. Ok, i kupimy sobie zaklęcie.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Tak, kupimy sobie zaklęcie i zrobimy sobie karczmę. Ten akurat murlok nie jest mi aż tak super konieczny. No i tak, mamy fajne rzeczy, bo... No właśnie. Teoretycznie wszystkie bym chciał. Mamy Monci Basistę, Agonia, tylko nie mamy tego typka na ręce, którego powinniśmy mieć. Już nie pamiętam, jak on wygląda. No ale to z czasem jakoś ogarniemy. Uhuhu, ten złoty. Początek walki. Jeśli ten stronnik znajduje się w twojej ręce, przyzwij jego kopię z podwojonymi statystykami. No i dobra.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
9-9.
Oj, troszeczkę nam tu armii gościu zniszczy, niestety. Dobra, z tym mamy spokój. No niestety ten fioletowy smok zrobił robotę. No ale nic nie szkodzi. W sumie ja może źle zrobiłem, że mamy tego pierwszego, którego mamy. Powinien być najmocniejszy jako pierwszy. Dobra, zakręć kołem Yogg-Sarona, to nas nie interesuje. Odkryj stronnika z poziomu trzeciego mającego rodzaj. Na początku każdej tury otrzymujesz jego kopię, to nie. Otrzymujesz trzech losowych stronników z poziomu czwartego, to nie. Otrzymujesz bulgotacza operowego za każdym razem, gdy przyjazny stronnik traci jad, otrzymuje plus 4-4 na stałe. Dobra. Trochę tak nie wiem, jak to zrobić, bo tak sobie myślę, że z jednej strony... A dobra, chodzi mi o ustawienie go dokładnie. Zrobimy tak. Dopakujemy sobie tych ziomków. No i więcej tu nic nie zrobimy. Ja sobie to zamrożę. Zamrożę, no i co? Za 6 sztuk będzie karczma, to też nie będziemy kupować. Będziemy mieli 9 sztuk złota, więc prawdopodobnie całą trójkę kupimy. Bo jeśli dostaniemy od tego specki, od bombloga gnatów z trucizną, no to ona chyba może dostać, tak, słowo klucz. No właśnie, a co zresztą słowo klucz?
Spore szanse na wygraną.
Było kiedyś dużo murloków z tym. No to widzę, że nie tylko ja tu na murlokach będę grał. No i ten powinien sobie fajnie rosnąć. Okej. Dobra, no kupujemy, tak jak mówiłem. Gdy sprzedaż, na razie go nie będziemy sprzedawać. Powrzucamy. Oby, moi drodzy, oby to była trucizna. Już nie pamiętam, czy to on musi mieć truciznę, czy nie. Jest. No to dobra, no to dobrze. O, okrzyk bojowy, spoko, murlok. Możemy go wrzucić. No i w tej rundzie to wszystko. No ci dwoje będą się dopakowywać. Tylko nie pamiętam po ile. 4-4, no to też spoko. Oczywiście wracam, bo muszę mieć jedno miejsce wolne. Tego sprzedamy. I mamy tego, więc ja sobie go wrzucę i sprzedam.
Dobra, odświeżymy sobie może coś fajnego. Daj stronnikowi plus 1, 1, powtórz za każde inne dodatkowe słowo kluczowe w twoim składzie. Ja myślę, że kupimy sobie to. Za jedną sztukę złota to nie jest dużo, a za piątkę kupimy karczmę. Wejdziemy na czwarty poziom. No i sobie go dopakujemy któregoś, ale to obojętnie chyba komu damy.
Dasz sobie radę.
Więc zobaczymy. Ok, 22, 22. Ok, fajnie, że akurat tego zaatakował. No i dobra. No i na ten etap gry wyglądamy dobrze. Później to zobaczymy. I tak.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Kupię to. Oczywiście karczmę zrobimy. Co tu fajnego mamy? No tego na pewno musimy kupić. Monci Basista. Monci Basistę też złotego będziemy chcieli zrobić. Ja zrobię tak.
To maleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
No właśnie, tego musimy sprzedać przede wszystkim. Tego wrzucimy. No chyba, że zrobimy jeszcze inaczej, że ja tego starzyka też sprzedam. Damy jedną sztukę złota. Wrzucimy Monci Basistę. Kogo dopakujemy? Spróbujemy tego. 21, 19. No i okej. No i chyba sobie zamrozimy, bo sobie delikatnie je dopakujemy później. Dobra.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
No ten na razie mało rośnie, ale już mamy fajnego murloka, który będzie go dopakował plus 5, plus 5. Na pewno przyda się złoty. Będziemy go szukać jako złotego. No i tak w sumie na ten etap nie pamiętam, <laughs> jeśli chodzi o murloki. Mnie ciekawi ten Monci Basista, bo on go wrzucił. I czy by ten drugi Monci Basista też go wrzucił? Wydaje mi się, że nie. Bo jeżeli on jest zawiązany, to raczej już nie ma możliwości. Monci Basista oczywiście też złoty. Ok, mamy kolejną ozdobę. Odkryj dwóch stronników z poziomu szóstego, ustaw ich statystyki 20 na 20. Na koniec każdej tury daj losowemu przyjazdemu murlokowi plus 10, 10 i jad. No i to według mnie jest dobra sprawa. Chyba że da temu, który już ma jad. No to już tak to jest mniej może. Dobra sprawa, no ale... Dobra, tego wyrzucimy. Choć teoretycznie nie wiem, czy nie lepiej by byłoby go trzymać w ręce. Tak, tu chcemy dać na pewno prowokację. Troszkę go wzmocnimy.
No i nie wiem. Okrzyk bojowy 2 plus 3 to nie jest jakieś, wiecie, nie wiadomo co mocnego, no ale zawsze coś.
Wybrałbym dokładnie tak samo.
Dopakujemy sobie. No i możemy poszukać. Otrzymujesz losowego stronnika z poziomu pierwszego. Wiecie co, ja to kupię i zobaczymy, co wyleci. No nic szczególnego.
Wzmocnij mnie swoim gniewem!
Do tego króla Babulgota można było wrzucić, ale czy on mi jest potrzebny?
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Przede wszystkim potrzebowałbym właśnie mieć Moncibasistę złotego. Jak dostaniemy złotego Moncibasistę, to potem możemy się zastanowić, co z resztą, bo dostaniemy jedno miejsce, będziemy mieli więcej, bo on będzie złoty, no jakbyśmy... Ten też nie jest jakiś super konieczny, poeta burych, resztę chcę mieć, tą czwórkę.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Ta czwórka musi być. Ok, 36, 36. Choć ja tak myślę, że w sumie skoro mamy dwóch z prowokacją, tylko dwóch, no to ja szczerze mógłbym tego pierwszego trzymać. Tego mocniejszego, z trucizną. Z lewej strony to by jeszcze dostawał boską tarczę. A atak ma chyba najwyższy i tak, tak czy siak, więc nie byłoby to złe. Więc ja zmieniam tego bulgotacza.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
I teraz tak, ja liczę, że wygramy, więc damy to zaklęcie. Te są spoko murloki. Zawsze coś fajnego może wylosować. Okej. Ten sprzątacz głębinowy też mógłby mieć z jednej strony prowokację. Wybierz jedno, otrzymujesz plus 3 do ataku oraz boską tarczę lub otrzymujesz plus 3 do zdrowia jad. No powiem wam to i to by było dobre, jakbyśmy sobie złotego zrobili. Może kiedyś go kupimy.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
Sprawdzimy co tutaj. Okej, Moncibasista, no to git. Szkoda, że tamtego wywaliłem, <laughs> no ale trudno. Jakieś zaklęcie z karczmy. Może być to. Tego sobie dopakujemy. Ja myślę, że tego możemy śmiało sobie wrzucić. Zrobimy tak. No teoretycznie nad tym można byłoby się zastanowić. On odradza się chyba z tym maksymalnym zdrowiem, z maksymalnym atakiem. Kurczę, nie wiem właśnie, czy go nie wrzucić za tego. Ale chyba tak zrobimy. Ten poeta burych łusek aż tak mnie nie interesuje. No i kogoś na ręce by jeszcze, bo jeżeli on przyzywa dwa murloki z najwyższym zdrowiem,
Wszyscy mają cię na celowniku.
Więc teraz nie wiem, czy nie warto byłoby mieć dwóch. Okej. Bardzo dobrze. Okej, tu sobie bez problemu poradzimy praktycznie. Jedna jednostka zrobiła robotę, choć nie powiem, dosyć mocno się dopakowują te murloki. Znaczy te kolco zwierzę. Dobrze by było go wykończyć. Mamy chyba poziom karczmy czwarty, tak? Czwarty? Czwarty. Kurczę, ale pech. Wolę wykańczać te jednostki, bo potem się okazuje, że się tak dopakują i zostaje mu jedno zdrowie i problem.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Dobrze, robimy poziom karczmy wyższy. Aj, miałem tego kupić. No, to jest błąd, to jest błąd. Ale możemy tak zrobić.
Świetne zagranie. Ciekawe, jak to się dalej potoczy.
No i teraz zastanawiam się, czy nie mieć tych dwóch. Czy nie zrobić z tych trzech jednego złotego. Okrzyk bojowy daj przyjazdem murlokowi plus 6-6 za każdego kontrolowana przez ciebie murloka. No to to jest fajna opcja. No ten bulgotacz jest z piątego poziomu. I teraz pytanie jest takie, czy jakbym zrobił już trójkę i miał tylko pięciu na stole i by on sobie tu wrzucał. No bo wiecie, teraz jak dopakowujemy, on chyba będzie dawał dwóm chyba po 5-5 czy 1 na 10. No właśnie nie wiem. A spróbujmy zrobić tak. A to co to? Zrobi nam to coś? Zrobi. Dobra. Spróbujemy. Najwyżej okaże się, że to nadaremno było zrobione.
Zadbam o to, żeby
No nie wiem, czy to będzie opłacalne, no ale to sprawdzimy.
wszyscy mają cię na celowniku.
Bo wiadomo teraz... No ten też nie jest jakiś super mocny, ten plus 2 plus 2. No, co prawda troszkę mu zrobiliśmy lepszy poziom. Dobra, mamy aż całe dwie jednostki. No smoczki tu będą trochę problematyczne na pewno. Szkoda, szkoda, że uderzył tego. My tutaj nie mamy jakoś super dużo w zdrowiu. Do tego Moci Basista chyba dwóch przywołuje. No co prawda, wiecie, tego drugiego jak przywoła, to on tu raczej za dużo nie zrobi. No zabrakło, nie dużo, ale zabrakło. I też to jest postać, znaczy bohater z jednym życia. I nie jest w sumie taki słaby. No właśnie, zobaczymy, zobaczymy. Czy to będzie dobre, to co zrobiliśmy, czy nie.
Pamiętaj, co się nie zabije, to cię wzmocni.
Jest znowu złoty. Dobra, kupimy to, może akurat coś fajnego.
Zobaczysz.
Okrzyk bojowy i prowokację. No prowokacja w sumie może jeszcze temu by się przydała, żeby na pewno ginął. Nad tym się wtedy zastanawiałem. 17 i 2. No nie wiem, który będzie szybciej rosnął, ale może to, co mamy. Dobra. Ten tu miał chyba też murloki na początku, tak. 7 murloków.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
Okej. No tak. Patrząc, to dwóch na pewno jest dosyć takich... Dobrze uderzyło, to mnie cieszy. Ale niestety będziemy chyba mieli problem, choć z drugiej strony mamy truciznę, więc że on taki jest potężny, to mu to nic nie daje. Tylko zobaczymy, co wyleci z tego Monci Basisty. O kurczę, no to teraz tego właśnie. To jest ta karta, niestety. Tak i tak, dobra, remisik. To jest właśnie ta karta, którą szukałem i którą zapomniałem. Więc ja nie wiem, czy dobrze, że mamy tego na ręce.
Wszyscy tłuką.
No ale dobra, <laughs> może akurat jeszcze go znajdziemy. Ja tak właśnie coś tak pamiętałem, że ta karta była dosyć, dosyć mocna. To zaklęcie jest spoko. No i ten też... Widziałem Murloka, tak. Widziałem też. I zapomniałem, co ten Murlok robi i go przerzuciłem. Dobra, może w końcu coś wylosujemy lepszego. O. To by było spoko. Tylko z drugiej strony, jak to wygląda? Którego on wrzuci na stół, nie wiadomo. A nie wiem, czy nie wolałbym go mieć... No właśnie. Czy go lepiej mieć na ręce, czy nie? No bo jakbym go wrzucił już teraz, no to tak. Nie, wolę chyba jednak, wiecie co, mieć go jeszcze na ręce. Ze względu takiego, że wolę, żeby te dwa się z podwojonym życiem i zdrowiem pojawiły, niż ten z trójką trójką, mimo że nam dopakuje 5-5 jednego, no ale to w tym w łącznym rozrachunku jest słabsze. No niestety zabrakło nam właśnie tego jednego murloka, który się dopakuje na ręce, co jest.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
No ale to na razie spróbujemy tak coś pokonać. Dobra. No te rycerze są dobre, bo odradzają się z tą samą ilością życia i zdrowia. No i to jest ten największy problem w tych rycerzach. A złoty to ja nie wiem, jak on się, w jaki sposób on się odradza, nie pamiętam. Dobra. No, będzie duży problem. Tu też chyba nie przejedziemy tego.
No niestety na dwójce zostało. Dziewiątka. Ja na razie karczmy nie robię, bo ja tak i tak z szóstym poziomem nikogo nie mam. Tam pewnie jest jakiś murlok, który byłby potrzebny. No chyba nie ten, co na ręce się dopakowuje. Tak mi się wydaje, że to jeszcze nie ta pora. To mi nic nie da. Plus 2, plus 3 to jest za mało. No źle to wygląda. Źle to wygląda. Na koniec twojej tury otrzymuje plus 4, 4 i losowe dodatkowe słowo klucz. A sprawdźmy go. W sumie ja go nigdy nie miałem. Toksyczny kłujek, mam nadzieję, że on też dostanie. Więc stanie się z trucizną. I mnie ciekawi, kto będzie na stół. Albo ten, albo ten. W sumie obydwa są w miarę mocne, więc zobaczymy. To jest właśnie ten bohater, którego zostawiliśmy na jednej sztuce życia. Więc teraz będziemy tego pewnie żałować.
Uważaj!
Dobra. Tak coś czuję. Dobrze, że uderzy tego najmocniejszego. Tak mam nadzieję, że tu się nic nie wydarzy. Dobra. No tu jedynie tu nam może co dać, to trucizna, cokolwiek. No, niedobrze, niedobrze, niedobrze. No i znów zostaniemy na dwóch stronnikach, niestety. A wystarczyło go dobić, <laughs> moi drodzy. Byśmy go dobili, by był święty spokój. No i ciężko będzie. Trochę stanęliśmy w miejscu.
Mam tu dla ciebie
Dobra, spróbujemy tak. Ja wiem, że mógłbym poziom karczmy zrobić, no ale teraz ja się ratuję czymkolwiek. Ach, takie sobie. Chyba że faktycznie zrobić kolejny poziom karczmy. Tylko że i tak nie będziemy mieli kasy już, żeby kupić jakichś stroników. Twoje zaklęcia z karczmy, które dają statystyki, fajnie. Teraz to mi akurat jest mało potrzebne. Liczę na jakieś dziwne szczęście. No nic, nic, niestety.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Jeśli jakimś cudem przeżyjemy, co jest mała szansa, bo on tu raczej za 23 uderzył tego.
No właśnie. A my chyba z nim wcześniej przegraliśmy, tak mi się wydaje. Więc raczej nie przeżyjemy tego. Jakbyśmy jakimś cudem przeżyli, to w sumie robię karczmę, no jestem w stanie jednego kupić na pewno. Ewentualnie drugiego sprzedając coś. Murloka. Ten płetw agent ogólnie nie jest zły, powiem wam. 4-4 i losowe dodatkowe słowo klucz. Do tego ma truciznę, to też sobie rośnie. No ale stanęliśmy w miejscu, więc raczej już z tego nic nie zrobimy.
Myślę, że masz spore szanse na
No ten też by był spoko. Jakoś tak powiem wam, z jednej strony on ma potężną rękę, więc nie wyjdziemy z tego ze względu od niego tej ręki. Niestety. No tak, no i niestety my mieliśmy bardzo słabą rękę dopakowaną, więc trójka i dziewiątka, no troszkę zabrakło. No nic, moi drodzy, trujące murloki się nie powiodły. Początek był w miarę taki obiecujący, ale później coraz gorzej szło. Dobrze, moi drodzy, ja wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczyska.